Tonie to tereny znajdujące się w granicach Krakowa od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, kiedy to dekretem generalnego gubernatorstwa zostały przyłączone jako trzydziesta siódma dzielnica katastralna. Najstarsze wzmianki na temat Toń znajdujemy jednak w źródłach z tysiąc dwieście dwudziestego czwartego roku. Czytamy w nich, że archidiakon Mikołaj Mikuła podarował te tereny kapitule krakowskiej. Kolejne źródła, tym razem z tysiąc trzysta osiemdziesiątego dziewiątego roku, mówią o działaniach Władysława Jagiełły w stosunku do Toń. Król podniósł wówczas tę wieś z prawa polskiego na magdeburskie. Kolejne źródła mówią o szesnastym wieku, kiedy to wieś była zarządzana przez krakowskiego kanonika Bernarda Wapońskiego, będącego jednocześnie wybitnym kartografem, astronomem i przede wszystkim sekretarzem Zygmunta Starego. Lustracje dróg z okresu panowania Bernarda Wapowskiego dowodzą, że przez Tonie przebiegał bardzo istotny szlak kupiecki łączący Kraków ze Śląskiem. Bliższe współczesnym źródła historyczne donoszą o wybitnych osobowościach zamieszkujących Tonie. W latach tysiąc dziewięćset dwa do tysiąc dziewięćset dwanaście w tutejszym dworze Kaczorówka mieszkał Lucjan Rydel wraz z żoną Jadwigą Mikołajczykówną. To właśnie z tego okresu pochodzi słynna sztuka pod tytułem Betlejem Polskie, którą Rydel wystawiał w dworskiej stodole, a przedstawienia licznie podziwiali goście przyjeżdżający z Krakowa. Istnieją również przekazy mówiące o tym, że przez pewien czas Tonie zamieszkiwał Stanisław Wyspiański. Obecnie Tonie znajdują się na obszarze dzielnicy czwartej Prądnik Biały, a od historycznego centrum Krakowa dzieli je zaledwie sześć kilometrów. Taka lokalizacja uczyniła z tej okolicy bardzo atrakcyjne miejsce zamieszkania, oferując zarówno walory terenów wiejskich i bliskość wielkiego miasta wraz z jego wszelkimi atrakcjami. Współczesna historia Toń, podobnie jak historia Polski, w dużej mierze przeplata się z duszpasterstwem i wydarzeniami religijnymi.
Witam przewielebnych ojców Filipinów przybyłych do nas. Oddajemy wam nasze serca wdzięczności.
Symbolicznym rozpoczęciem współczesnego rozdziału historii Toń jest przyjazd na te tereny księdza Jana Urbańskiego i Adama Adamskiego ze Zgromadzenia Księży Filipinów we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. To właśnie te wydarzenia były zalążkiem tutejszej parafii, a także stały u podstaw budowy najciekawszych inwestycji tworzących architekturę sakralną Toni. Rangę budowy kościoła świętego Stanisława Biskupa i Męczennika w Toniach podniosły dodatkowo wmurowanie kamienia węgielnego przez księdza kardynała Franciszka Macharskiego, a także ofiarowanie przez wielebnego relikwii świętego Stanisława z katedry wawelskiej.
Przeżywamy dzisiaj tak wielką, historyczną, naprawdę historyczną uroczystość.
Wybór świętego Stanisława biskupa i męczennika na patrona tutejszej parafii był warunkowany w dużym stopniu wieloletnią symboliczną obecnością tej postaci w historii Toń. Figurka z jego podobizną została wzniesiona w tysiąc siedemset osiemdziesiątym pierwszym roku przez ówczesnego właściciela wsi Tonie, Korwina Bieńkowskiego, z okazji pobytu króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Figurkę odnowiono w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym, a w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym rozbudowano jej otoczenie. Bez wątpienia umocnienie roli świętego Stanisława w historii Toń nastąpiło również za sprawą uroczystej mszy świętej odprawionej dwudziestego ósmego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku przez samego kardynała Karola Wojtyłę. Współczesna historia Toń to także Ochotnicza Straż Pożarna, założona w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku i działająca po dziś dzień, Osiedlowy Dom Kultury z biblioteką i uruchomionym niedawno Klubem Seniora Toń, Klub Sportowy Tonianka, którego historia sięga tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku oraz Szkoła Podstawowa numer sześćdziesiąt siedem imienia Władysława Łokietka, znajdująca się przy ulicy Kaczorówka. Współczesny kościół po wszystkich wykonanych na przestrzeni ostatnich lat modyfikacjach pozostaje prawdziwą perłą nie tylko na mapie okolicy, ale także w ujęciu z najpiękniejszymi obiektami architektury sakralnej w całym kraju. Z zewnątrz niepozorny, skromny budynek kościoła skrywa niezwykle bogate i kunsztownie wykończone wnętrze. Odwiedzający to miejsce po raz pierwszy nie kryją zdumienia klasycznym stylem wnętrza odwołującym się do najznakomitszych wzorców, ołtarzem wielkim z figurką Matki Boskiej Fatimskiej czy zapierającymi dech w piersiach szesnastogłosowymi organami mechanicznymi. Historia rzeczonego instrumentu jest tak bogata, że stanowi materiał na osobne opowiadanie. Najważniejsze fakty mówią, że są one dziełem niemieckiej firmy Emil Hammer z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, które przywieziono z Niemiec do Polski z inicjatywy księdza Jana Urbańskiego w roku dwa tysiące dziewiątym. Tu organy odnowiono, wykończono zabytkową trzystuletnią obudową i wzbogacono zdobienia między innymi poprzez zastosowanie licznych złoceń. Precyzja wykonania instrumentu, jego brzmienie, moc, a przede wszystkim niezwykle piękne wykończenie pozycjonują go pośród najlepszych piszczałkowych mechanicznych organ w naszym kraju.
Uwagę zwraca ponadto fakt, że instrument przeniesiony wszak z innego kościoła zdaje się idealnie pasować do współczesnego wystroju wnętrza świątyni. Komplementarna ze zdobionym stropem, ozdobnymi kapitelami czy figurkami obudowa wpisała się idealnie w to wnętrze, harmonijnie je ubogacając. Odwiedzając kościół w Toniach nie sposób nie pominąć też pięknych witraży, chorągwi, fresków czy obrazów na drodze krzyżowej, które są wyrazem szczególnej hojności i zaangażowania parafian. W sąsiedztwie kościoła powstaje dom parafialny, mający w niedalekiej przyszłości stanowić miejsce spotkań i wszelakiej aktywności parafian. W roku dwa tysiące piętnastym Tonie obchodziły podwójny jubileusz, na który składało się dwudziestopięciolecie parafii świętego Stanisława Biskupa i Męczennika oraz dwadzieścia pięć lat posługi kapłańskiej księdza Jana Urbańskiego.